Dziś przygotowałam przepis na pyszną, sycącą, rozgrzewającą zupę idealną na jesień i zimę. Zapraszam! Obraną cebulę kroimy w drobną kostkę. Jasną część pora kroimy w cienkie półplastry. W garnku podsmażamy cebulkę z odrobiną tłuszczu. W tym czasie obrane pieczarki kroimy w plastry i podsmażamy je na patelni z odrobiną tłuszczu. Do podsmażonej w garnku cebuli dodajemy pokrojonego pora i całość razem dusimy. Podsmażone pieczarki doprawiamy solą i pieprzem. Mięso mielone doprawiamy solą, pieprzem oraz majerankiem. Całość dokładnie mieszamy. Kiedy pieczarki będą już usmażone, a cebula z porem podduszona, mieszamy wszystko razem w jednym garnku, a na patelnię wrzucamy mielone. Mięso smażymy do momentu, aż nie będzie surowe. Następnie nadmiar tłuszczu odsączamy do miseczki, a mięso wkładamy do garnka z resztą składników. Do garnka wlewamy wodę lub bulion i całość gotujemy około dziesięć minut. Do zupy dodajemy serki topione i całość mieszamy tak długo, aż wszystkie się rozpuszczą. Zupę gotujemy jeszcze kilka minut, następnie doprawiamy przyprawami do smaku, a jeżeli trzeba będzie, to dodajemy jeszcze jeden serek topiony. Pamiętajmy jednak o tym, że zupa będzie mocniejsza i gęstsza po wystudzeniu i ponownym podgrzaniu.
Kiedy nasza zupa jest już doprawiona, wyłączamy palnik, wystudzamy i kładziemy do lodówki. Następnego dnia jest najlepsza. Życzę Wam wszystkiego smacznego.